Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna dwa tysiące dwudziesty trzeci, wrzesień, matematyka, zadanie numer dwadzieścia pięć. Każda z krawędzi podstawy trójkątnej ostrosłupa ma długość dziesięć pierwiastków z trzy, a każda jego krawędź boczna ma długość piętnaście. Oblicz wysokość tego ostrosłupa. W zadaniu na pewno przyda się dobry, wyraźny rysunek. Mamy więc nasz ostrosłup z podstawą w postaci trójkąta. No i od razu zauważamy, że to musi być trójkąt równoboczny, bo zgodnie z treścią zadania długości wszystkich jego boków są jednakowe. Zaznaczmy na rysunku wysokość tego ostrosłupa. Ponieważ wszystkie krawędzie boczne mają jednakową długość, to wierzchołek ostrosłupa leży dokładnie nad środkiem podstawy, a położenie środka podstawy wyznacza nam punkt przecięcia na przykład dwóch wysokości trójkąta równobocznego. Zresztą w trójkącie równobocznym wysokości pokrywają się akurat ze środkowymi, czyli z odcinkami, które łączą wierzchołki trójkąta ze środkami przeciwległych boków. Na rysunku pokazałem dwie takie środkowe wysokości. Żeby obliczyć długość wysokości, skorzystamy z trójkąta prostokątnego, który oznaczyłem na rysunku czerwonym kolorem. Wysokość ostrosłupa oznaczona wielką literą H jest jedną z przyprostokątnych tego czerwonego trójkąta. Druga przyprostokątna ma długość równą jednej trzeciej długości wysokości podstawy. To dlatego, że w trójkącie równobocznym wysokości przecinają się w stosunku jeden do dwóch. No i akurat odcinek leżący po prawej stronie na naszym rysunku ma długość jedna trzecia małe h, gdzie małe h to wysokość podstawy. Trzeci bok tego czerwonego trójkąta, czyli przeciwprostokątna, to wysokość ściany bocznej. Ponieważ zabrakło mi już liter H, małych i dużych, to oznaczyłem to małą literą D. Do czerwonego trójkąta wrócimy później, bo najpierw potrzebujemy długości jednej trzeciej H i D. W tablicach matematycznych można znaleźć wzór na długość wysokości trójkąta równobocznego. Jeżeli taki trójkąt ma bok o długości A, to wysokość ma długość A pierwiastek z trzy dzielone przez dwa. Dlatego długość jednej trzeciej wysokości podstawy możemy zapisać tak. jedna trzecia razy małe h jest równe jedna trzecia razy a pierwiastek z trzy dzielone przez dwa.
U nas długość boku podstawy, czyli małe a, to dziesięć pierwiastek z trzy. Wstawiamy to do naszego wzoru. Mamy teraz jedna trzecia razy dziesięć pierwiastek z trzy razy pierwiastek z trzy dzielone przez dwa. Mnożenie dwóch pierwiastków daje nam liczbę trzy. Możemy skrócić trójkę z licznika z trójką z mianownika, a dziesięć przez dwa daje nam po prostu pięć. To oznacza, że długość jednej trzeciej wysokości podstawy wynosi pięć. Teraz obliczymy długość wysokości ściany bocznej, czyli długość odcinka D. Wykorzystamy do tego inny trójkąt prostokątny, który oznaczyłem na rysunku zielonym kolorem. W tym trójkącie odcinek D jest jedną z przyprostokątnych. Przeciwprostokątna to krawędź boczna ostrosłupa, czyli ma długość piętnaście. Trzeci bok, to znaczy dolna przyprostokątna, to połowa długości krawędzi podstawy, czyli u nas jedna druga razy dziesięć pierwiastek z trzy. To nam daje pięć razy pierwiastek z trzy. Rozpisujemy twierdzenie Pitagorasa dla zielonego trójkąta prostokątnego. Wygląda to tak. D do potęgi drugiej plus pięć razy pierwiastek z trzy do potęgi drugiej równe piętnaście do potęgi drugiej. pięć do potęgi drugiej to dwadzieścia pięć, a pierwiastek podniesiony do tej potęgi to trzy. W takim razie d do potęgi drugiej to dwieście dwadzieścia pięć minus siedemdziesiąt pięć, czyli sto pięćdziesiąt. Nie będziemy liczyć długości d, wystarczy nam d do potęgi drugiej. Wracamy teraz do czerwonego trójkąta prostokątnego, o którym mówiłem na początku. Mamy już długości dwóch boków, więc możemy obliczyć długość trzeciego. Znowu korzystamy z twierdzenia Pitagorasa, rozpisanego tym razem dla czerwonego trójkąta. Mamy wielkie H do potęgi drugiej plus jedna trzecia małe h do potęgi drugiej równe d do potęgi drugiej. Ustaliliśmy wcześniej, że jedna trzecia małe h to pięć, natomiast d do potęgi drugiej to sto pięćdziesiąt. W takim razie wielkie H kwadrat to sto pięćdziesiąt minus dwadzieścia pięć, czyli sto dwadzieścia pięć. Stąd obliczamy długość H jako pierwiastek ze sto dwadzieścia pięć. Liczbę pod pierwiastkiem możemy zapisać jako dwadzieścia pięć razy pięć, no a pierwiastek z dwadzieścia pięć to pięć. Ostatecznie więc długość wysokości naszego ostrosłupa to pięć razy pierwiastek z pięć.